Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić swoich zbiorów. I rzekł: tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga.
W Ewangelii słyszymy o gromadzeniu skarbu. Warto zastanowić się nad tym. My często, może nawet zawsze, dbamy o to, by gromadzić, by zbierać. Chcemy mieć, chcemy mieć więcej, chcemy mieć wszystko najlepsze, dobre, czyste, sprawne. Troszczymy się bardzo o gromadzenie tych skarbów, powiedzmy, na ziemi, o to, żeby rzeczywiście więcej mieć. A Jezus dzisiaj mówi o gromadzeniu skarbów w niebie. Czy rzeczywiście tyle samo wysiłku wkładam, czy chociaż tyle samo wysiłku wkładam w to, co gromadzę na ziemi, w swoje zaangażowania, pracę, powiększanie stanu swojego konta i upiększanie mieszkania, czy tyle samo wysiłku wkładam w bycie dla Chrystusa, w gromadzenie sobie skarbu w niebie? O ile konto łatwo sprawdzić, czy mam więcej, czy mniej, jak sprawdzić ten skarb w niebie? Co znaczy gromadzić skarb w niebie? To znaczy pewnie założyć tam swoje korzenie, to tam się gromadzić, to w tym kierunku patrzeć, idąc za Chrystusem, to znaczy modląc się, adorując Chrystusa, słuchając Jego słowa, a przede wszystkim pełniąc Jego wolę, to znaczy odważnie w życiu wybierając drogę za Chrystusem.
Audycje takie jak ta powstają dzięki hojności słuchaczy Radia Warszawa. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.